Cześć, siemano widzowie, dzisiaj oceniamy oficjalną piosenkę Zielone 4. Jak oficjalna wyszła już chyba prawie 2 tygodnie temu. Ale jeszcze tutaj jest taka ładna miniaturka, tutaj była jeszcze taka. I jeszcze od tyłu, wy też macie na kanale od tyłu, już wrzuciłem od tyłu. I dobra. Przechodzimy do tej muzyczki. Już bez przedłużania, zostawcie suba z dzwonem. To zasubskrybujcie, bo na 1500, 1000 na 2500, no, na 1500 tysięcy subskrypcji, nie, i nie wiem, jak to się mówi, nie chcę źle powiedzieć. No i dobra, na 1000, na 1000, dobra, będą dwa specjale, jeden już wiecie, ale drugiego nie. Pierwsze rzeczy, mam nowy mikrofon i drugie to jeszcze nie wiecie, ale nie chcę wam zdradzać. Więc bez zbędnego przedłużania lecimy do odcinka.
Zielone, zielone.
Tutaj brat słuchał. Czekajcie. Czy słychać? Czekajcie. Tak, słychać. Dobra, więc lecimy.
Chcę w garażu tyle koni, jakbym miał rodeo, yeah. Żeby pół tony mi ważył brelok z kluczykami Dla mnie, no bo pierwszy byłem zawsze.
No, są te klony.
Oni patrzyli na podium, a ja sam zdobyłem je. Pytasz o bilet, widziałem DM. 5 koła.
Co jest?
Godzinę śpiewa zielone, zielone.
To są chyba tańcerze.
Palion, gdzie idziesz? Wracam za chwilę. Idę na spokojnie spełniać nowy sen. Big, big, nie designer, a mam palion style. Plik, plik, czuję słońce, no to leci Yeah.
No fajne.
Dla was jestem niewygodny. Byłem, jestem, będę nowych przeżyć nadal głodny. Znowu robię
show. Daj mi przejście,
cały czas on top. Mam co zechcę, palion młody god. Jeszcze więcej i nie powiem stop.
Obok baby, nie martw się o sos.
Money, money, wrzucam nocą piąty bieg. Świeci cały czas zielone, nie dogonią mnie. Pan za panem.
Tak, no to są tańcerze,
Wjeżdża ci za bramę. Ini money, money, wrzucam nocą piąty bieg. Świeci cały czas zielone, nie dogonią mnie. Pan za panem.
To zielone 4, wjeżdża ci za bramę. Mój styl świeży i rich, słychać jak zielone, znowu boli ich.
A macie link w opisie do trailera i link w opisie do mojej piosenki.
A zielone to
Idę w deszcz trailer.
To dla fanów OG. Znowu robię show.
Przejście
Cały czas on top. Mam co zechcę, Palion młody god. Jeszcze więcej, nie powiem stop. Obok baby, nie martw się o sos. Money, money,
W ogóle jest nowe przybranie.
Świeci cały czas zielone, nie dogonią mnie. Pan za panem.
Tu się w muzyce widzowie skupiam.
Wjeżdża ci za bramę. To zielone 4, wjeżdża ci za bramę. To zielone 4, wjeżdża ci za bramę.
O, to chyba koniec. Nie, jeszcze pół minutki.
Jeszcze więcej, nie powiem stop. Obok baby, nie martw się o Money, money, wrzucam nocą piąty bieg.
Sos.
Świeci cały czas zielone, nie dogonią mnie. Pan za panem. To zielone 4, wjeżdża ci za bramę. To zielone 4, wjeżdża ci za bramę. To zielone 4, wjeżdża ci za bramę.
To jest chyba koniec. Tak, koniec. Tutaj już chyba będzie koniec. No, tutaj bilety na koncerty już w sprzedaży. Taka pioseneczka. No nie wiem. No. Taka pioseneczka, taka 6, 6, 6, ale dla mnie nie wiem, bo po prostu mi się nie wiem, bo jakbym nie zrobił tych klonów na moim kanale. Tutaj macie mój kanał. Tutaj Zielone 4 od tyłu. Też fajna. Nie wiem, dla mnie od tyłu taka ósemeczka. Od tyłu taka ósemeczka oryginalna, taka 6,5 wszędzie. Więc zasubskrybujcie ten kanał po więcej, żeby was nie ominęło, oczywiście z dzwoneczkiem. A ja już się z wami żegnam. Pa, pa.